Dzień dobry, witam Panią bardzo, bardzo serdecznie. Miło mi, że wróżba się sprawdza. A teraz ją troszkę uszczegółowimy. Dobra, temat dotyczy spraw biznesowych na drugą połowę roku. Sprawy biznesowe dla Pani, miejscowość. Ok. Dobra. Proszę o poradę. Sprawy biznesowe. Proszę Pani, tutaj może Pani napotkać problemy ze strony urzędowej albo ze strony jakiegoś, wiadomo, poruszamy się w temacie oświaty, więc tutaj ta karta wiary mówiłaby o tym, że no, tu są jakieś formalności, jakieś wymagania i ta siódemka buław pokazuje, że trzeba będzie obronić, albo się ten urząd cały będzie bronił, bo powie, no na przykład to nie tak, to nie tak, wie Pani, jak to urzędy, tak? Albo po prostu Pani dostanie takie zalecenia od nich i Pani będzie musiała powiedzieć, no ale dlaczego to takie wymagania, tak? Czyli jakby tu <clears throat> obronić swoje racje, no bo skoro na przykład poprzednim razem takich wymagań nie było, a teraz są, no coś mi się tutaj właśnie klei w ten sposób, nie? Ale nowa praca jest i pieniądze z niej tudzież. I teraz tak, kolejna, tu jakaś, być może jakaś kadra ludzi się pokazuje. Czy Pani by to ze swoim partnerem robiła? <coughs> Bo może tutaj jakby wychodzi mąż plus osoba, która jest nie z rodziny, taki jakby dyrektor cały. <laughs> Śmieje się dyrektor. <laughs> No. A jeżeli nie, to nie w ten deseń idzie, czyli jakby taka kadra, no to pani, ale pani udział tutaj być może troszeczkę mniejszy i cały ten biznes na męża zrobiony i do tego jeszcze jakaś tutaj, mówię, osoba prowadząca do tego, żeby się pojawiła, nie z rodziny.
I jeszcze mi tu wychodzą kwestie zdrowotne. Nie wiem, czy Pani w ciąży chce być, czy nie za bardzo chce Pani. <clears throat> Dobra, ale trzymamy się spraw biznesowych. Wyzwanie dla tego biznesu to budynek. Kwestię wyzwaniem będzie sam budynek. Coś pewnie z tym budynkiem związanego, czyli dostosować, przebudować, gdzie posadowić, jak to zorganizować. Dobra. Co będzie pomagać Pani? No, da sobie Pani świetnie radę. Karta mocy, czyli tutaj dużo w tym budynku jakichś zmian trzeba będzie porobić. Być może na polecenie tych właśnie tam ludzi z tych urzędów. Baza, rycerz buław. Do czego Pani zmierzać będzie? Ok, czyli wszystko przeglądamy dokładnie, bo są rzeczy niewiadome i nie może Pani podejmować decyzji na ślepo. Zajrzeć w każdy kąt, każdą kartkę dokumentu przekręcić, przewrócić, tak? Do przeszłości, co z przeszłości rzutuje. I znowu mamy tego króla denarów tutaj. Dobra. Jest. No nie chce Pani być w ciąży. Dobra. Rada. Mag. Proszę Pani, piękne karty. Piękne karty. No więc tak, myślę, że całość spraw zacznie się tak klarować w przeciągu 3 miesięcy od dnia dzisiejszego. Problematyczny może być budynek, być może trzeba będzie, albo może Pani go będzie wykupować, ten budynek, może trzeba go będzie wykupować lub zainwestować w tęże właśnie nieruchomość. Ja mówię, że Pani nie chce być w ciąży, ale ta odwrócona cesarzowa, to też mam takie tutaj wrażenie, jakby o to miejsce, kolejną placówkę, Pani jakby nie w 100% powierzy pieczę komuś, tak? Czyli Pani będzie tylko tak, że tak powiem, przelotem, bo ma Pani inne rzeczy ważne tutaj do zaopiekowania się, do zrobienia. Może to być też tak, że Pani nie chce być w ciąży, bo uważa, że byłoby to za ciężko, żeby nowy biznes rozwijać i jeszcze dziecię, żeby się tutaj pojawiło. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia. Pani nie da rady wszystkim się zająć sama, bo jest to tutaj, bo boi się Pani, czy Pani da radę, tak? Więc część tych, tak jak pierwsze karty pokazywały, że część tych obowiązków powinna być przekazana albo na Pani męża i dobrze by to było, bo zawsze pańskie oko konia tuczy, albo wybrać sobie takiego dyrektora i niech dyrektor dyrektorzy i będzie Pani wtedy lżej. Jest to jakaś opcja. Karta maga, przepiękna karta. To jest podsumowanie, finał. Przede wszystkim no, łączy się z edukacją, prawda? Bardzo ściśle, ale karta maga mówi, ma Pani wszystkie elementy w łapkach, tylko trzeba je poskładać, żeby utworzyć, czyli lokalizację, program, kadra, dostawy, nie wiem, intendentura ewentualnie cała, żeby to wszystko poskładać w jedną całość i da się, proszę Pani, da się, da się. Bardzo ładne karty. W ogóle karta mocy to jest karta zmiany. To też może być, wie Pani, jaka sugestia? Może Pani w tej miejscowości mieć na myśli jakiś budynek, a karta mocy może podpowiadać, ok, ale w tym budynku muszą zajść poważne zmiany, może przez wykup na przykład na własność, czy na przykład może Pani o tym nie myślała, żeby ten budynek wykupić, a to byłaby dobra sugestia tutaj. Natomiast też może być <clears throat> to coś takiego, że Pani się nastawia, dobra, to będzie w tym budynku, a karta mocy mówi nie, będzie zmiana budynku. Będzie to w innym budynku, aniżeli Pani chciałaby, planuje, bo ten drugi okaże się lepszy, tak? Z jakich względów. Więc tutaj podaję Pani wszystkie te możliwe opcje, które są do odczytania właśnie z tychże trzech kart. Budynek tak, ale zmiany, remonty, zakup budynku, bo to jest lepsze, ewentualnie zmiana na jakiś inny. I osoba, mówię, z przeszłości, król denarów, no to może być facet, który ma pieniądze, tak, którego Pani zna, ale również Pani tutaj partner, który nam się drugi raz pokazał, że to by była osoba, która Pani będzie pomagać i wspierać. Z otoczenia decyzje, różne opcje są tu przedstawione, ale decyzja z otoczenia korzystna dla Pani zostanie w końcu podjęta. No przepiękne karty, dobra. Skupmy się teraz na tym budynku, na klientach, będą, nie będą, problemy, przeszkody, co będzie sprzyjać, tak? No bo to wiadomo, że nie zawsze wszystko jest różami usłane. Okidoki. Dobra. Jak ogólnie, tak? Pomysł umieszczenia tam Pani biznesu w tej miejscowości.
Ok. Do decyzji tu będą dwie opcje. Czyli znowu kręci mi się w koło, ok, dobrze, fajnie miejscowość, ale może budynek taki, budynek taki. <clears throat> Zresztą no generalnie ta karta mówi, że jest to wszystko jeszcze w fazie takiej decyzyjnej, tak? Tu jeszcze klamka nie zapadła. Dobra. Jak się będzie pani tam czuć, tak? Dwójka kielichów odwrócona. Pani tam, no znowu, mniejszy udział w zarządzaniu tym biznesem przez panią. Dobra. Personel. Karta mocy. Dobry personel. Dobry personel, ale tu wie pani, no powiedziałabym, że niech pani trochę tych ludzi tam przewałkuje, żeby wybrać taki personel, który będzie naprawdę tip-top. I personel, który, proszę na to zwrócić uwagę, który ma w sobie jakiś potencjał, czy certyfikaty, czy jakieś nowe umiejętności, nowe możliwości, na pewno doświadczenie też, tak? Doświadczenie. Dobra, przechodzimy do kwestii finansowych. Czy będą tam klienci? Dwójka denarów. No trzeba będzie na to popracować. Jakieś dwie opcje tutaj proszę wziąć pod uwagę. Może dla klientów takich albo dla klientów innych, nie? Czyli tutaj tak coś na pół. Pół tak, pół tak. Żeby pani może ofertę swoją, żeby przyciągnąć tych klientów, właśnie zrobiła pół, pół jakaś, pół jakaś. Ciężko mi powiedzieć, o czym ja mówię, bo ja się na tym biznesie nie znam. Do pani być może przemówią te karty, o co tak konkretnie chodzi, jakie pół na pół, co pół na pół, tak? Ale dobra, no tutaj mamy kartę finansową w klientach. Dobrze. Okej. No i teraz tak, proszę pani. <clears throat> Tak mam tutaj mam kartę śmierci. To jest karta transformacji. Zaraz sobie dopytam, o co w tej karcie śmierci chodzi. Czy na przykład otwiera Pani ten biznes, po czym w jaki sposób Pani to przerabia, nie? Czyli była jakaś myśl, koncepcja tutaj do decyzji, funkcjonowało to według tej myśli, koncepcji, ale z jakichś przyczyn, bo rozeznaje Pani może bardziej rynek, realia, tak? Z jakichś przyczyn zamyka Pani i od razu otwiera coś nowego. To jest takie płynne przejście. Tu się nie ma co martwić, że to jest karta śmierci. Karta śmierci mówi o śmierci, ale odrodzeniu. Czyli coś w jakiejś formie przestaje istnieć, to wie Pani, jak te, co się przez pączkowanie rozmnażają, tak? I jedno umiera, ale nowy pączek jest. I z tego jest nowe życie. Dobra. Zobaczmy, bo tu w tej siódemce to właśnie takie są różne koncepcje pokazane. I Pani jakby tu sobie już prowadzi ten biznes i jeszcze chce Pani tam coś wdrożyć, coś zmienić, przekombinować. Być może nie wszystkie wybory czy decyzje były tu słuszne i z czasem dochodzi Pani do wniosku, aha, to było dobre, a to jest błędne, więc ja to muszę zmienić. I bardzo elastycznie Pani jakby jedno zamyka, otwiera drugie, które być może bardziej będzie dostosowane do wymagań klientów, prawda, do decyzji. Karta śmierci, bo jaką transformację mówi? Ósemka monet. No tu jest zmiana koncepcji. Ewidentnie zmiana koncepcji. Bo tak jakby Pani, z czego na co, nie? Jest tutaj zmiana. Tak jakby Pani to miejsce chciała prowadzić według koncepcji, którą Pani zna, o której Pani wie, która jest sprawdzona. A wisielec mówi, hola, hola, spójrz na sprawę z innej strony, prawda? Zmień zdanie. I teraz tu jest pytanie, nad czym ta zmiana koncepcji ma polegać? Czy na tym, o czym Pani wcześniej mówiłam, że okej, miejscowość, ale nie ten budynek, tak? Przystosowany do jakiejś grupy docelowej, a okaże się, że no jednak biorąc pod uwagę otoczenie i klientów, tu trzeba zrobić coś pół na pół.
I to tak jest, widzi Pani, zmiana koncepcji co do stałej pracy i ósemka kielichów. To jest ruszam w nowe, zostawiam tę koncepcję i myślę twórczo, bo urodził mi się nowy pomysł w tej siódemce kielichów, gdzie miałam kupę różnych opcji i wiem, dobra, ta się sprawdziła, ta się nie sprawdziła, ta jest lepsza, ta gorsza. I w końcu w głowie rodzi się wybór, stąd ta decyzyjność może, tak? To też może być taka karta, że już w momencie, kiedy Pani zaczyna działać, to wtedy pokazują się te dwie drogi, dwa pudełka. I tak, i tak. I coś trzeba będzie tutaj wybrać, coś lepszego, aniżeli ta koncepcja, którą Pani miała sprawdzoną, powiedzmy, na podstawie swojego pierwszego biznesu. Tak to czuję. Tak to czuję. Tak. I znowu tak, tutaj mamy pokazane ta dwójka <clears throat> na pytanie, czy tutaj jaka oferta, czy będą klienci. Proszę Pani, tu trzeba zrobić zmianę. Koło fortuny. Koło fortuny i paź kielichów. Zmiana, jeśli chodzi o małe dzieci, czy, no bo to jest karta małych dzieci, to jest też karta tak, propozycji. I ta propozycja, którą może Pani uzyskać, czy jakiś pomysł, który Pani uzyska, sprawdzając, jeszcze badając, tak? Ona zmieni, znowu, zmieni Pani ofertę do klientów. Więc tu proszę na to uważać, żeby Pani nie trafiła jak kulą w płot, bo to jakby w tym momencie nie jest ważne, co Pani wie na podstawie biznesu poprzedniego, tylko w jaki sposób Pani swoją wiedzę może dostosować, chodzi o elastyczność, tak, do klientów, bo jeżeli Pani tego nie zrobi, to oni mogą wziąć jakąś inną ofertę, czyjąś inną ofertę, więc tu należałoby zastanowić się dobrze, tak? Bo klienci oczekują elastycznej oferty, zmiennej. Tak, raz tak, raz tak, cały czas też krążę o tym i mówię pół na pół, raz tak, raz tak. To sobie proszę jakby tutaj do siebie dopasować. Ogólnie biznes wydaje się w porządku, są możliwości. Myślę, że się Pani uda to zorganizować.
Ale proszę jeszcze przeciągnąć tę fazę decyzyjną. O wszystko to już nie będę powtarzać, o czym mówiłam, patrząc na te karty. I jeszcze jedna kwestia, upewnić się, czy te wszystkie ośrodki edukacyjne, tak, czy tam się nie zmieniły jakieś wymagania, jakie będą mieć wymagania. Tu proszę prześledzić wszystkie dokumenty, papiery krok po kroku, żeby nie było potem, wie Pani, niemiłego zdziwienia. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam Panią.